Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku pogramy sobie w kosza. No i cóż widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, taką samą jak widzicie subskrypcję tam na dole ze dzwoneczkiem, żeby was nie minęły dalsze odcinki. No i cóż widzowie, zaczynamy. Dobra widzowie, mam nadzieję, że widzicie kosza. Ale chyba tak. Po prostu będziemy rzucać do kosza, robić jakieś wsady widzowie, co nie? Wiecie, o co chodzi. No. Dobra, będę z niebieskiej linii rzucał na razie. No, no i cóż widzowie. Dobra. Sobie porzucamy chwilkę do kosza i będę próbował robić wsady. Dobra. 5, 10 rzutów, o. Kurde. Dobra, drugi rzut. Trzeci rzut. O kurde. Prawie było. Zobaczymy, ile da się rzucić ten, ile ten. Kurde. Po prostu ile w stanie będę rzucić do kosza w 10 prób. Teraz czwarta próba. W ogóle sorry widzowie, że gram piłką do nogi, ale nie mam innej. O Boże. Dobra, piąta próba już będzie. Nawet nie dorzuciłem, Boże. Dobra widzowie, szósta próba. Ja pierdolę. Przepraszam. Nie, przepraszam widzowie. Siódma próba. Dobra. Jest git. Ósma próba. Zobaczymy, czy trafię 3 pod rząd. Jak trafię 3 pod rząd, to będzie zaj fajnie. Kurde. Przedostatnia próba. Widzowie. Zobaczymy. To jest dziewiąta próba, jak się nie mylę. Tak, tak, dziewiąta. I ostatnia.
Dobra, widzowie, teraz z zielonej linii, ja nie wiem, czy ją widzicie, <clears throat> ale mam 5 prób i jak trafię, jak nie trafię przynajmniej 3 razy do kosza, to przedłużamy daily. Dobra, mamy 5 prób. Raz. Dwa. Dobra. Dobra, muszę teraz wszystkie trafić. 4. Nie no, będzie daily przedłużane. Dobra, ciekawe, czy trafię to. Dobra, przedłużamy daily o jeden dzień. <clears throat> Dobra, widzowie. Teraz robimy wsady. Nie wiem, czy mi się uda nawet wsad zrobić. Znaczy nie wsad, co ja mówię, dwutak. Nie umiem. No tak jak się spodziewałem. 5 prób będę miał. To było rozgrzewka, widzowie. Nie śmiejcie się ze mnie, proszę. Ja nie umiem dwutaka. Jak to się nazywa, nie wiem nawet. Dobra, pierwsza próba nieudana. Zobaczymy drugą. Kurde. <coughs> Dobra, trzecia próba. O kurde. O nie, prawie mi to utknęło piłka i utknęła linię. Czwarta próba, widzowie. Zobaczymy. Kurde. Ostatnia próba. Nie no, kurde. Muszę poćwiczyć jeszcze, widzowie. Bo już mi się nie udaje. Jestem amatorem w koszykówkę. Ale to nieważne. <clears throat> Dobra, widzowie. No. Będę teraz z tej linii rzucał jakby, wiecie, z tyłu. Tak będę rzucał. Dobra. Aha, tu cienko.
Mam 5 prób. No ja przerzucam kosz. Już druga próba, bo tamta próba była jakby rozgrzewką, jak można tak powiedzieć. Już nie umiem się wysłowić, widzowie. Dobra, będzie druga próba. Trzecia próba. Czwarta próba, widzowie. Nie trafiłem obręczy tarczy, czy jak to się nazywa. I piąta. Dobra, ja się oddalę, bo po prostu przerzucam tą piłkę. Dobra, z niebieskiej będę. <clears throat> Dobra, 5 prób. Jedna jest jakby rozgrzewką. No i tutaj już jest ciężej. Może trafię, może nie. Jak nie trafię chociaż raz, to po prostu przedłużamy daily o znowu jeden dzień. Czyli jak już ten po prostu teraz nie trafię ani razu, to teraz poczekaj, mamy 4 dni daily, 5, bo przegrałem w tam. Teraz będzie 6. Będzie 6 dni daily, jak nie trafię chociaż jednego. Pierwsza próba zmarnowana. Druga. Trzecia. Kurde. Nie wierzę. <clears throat> Ja nic nie widzę w tej czapce w ogóle. Tylko mam czapkę obniżoną, czekajcie mi teraz. Właśnie, gorąco jest. Dobra, to jest chyba czwarta próba. Ja wiem, że byście chcieli daily, ale się postaram, żeby nie było tak. No kurde. Ajajaj. Miał więcej do roboty, widzowie. Jak nie trafię. Teraz proszę. Dobra, skupienie pełne.
No i dupa. Mamy już zapewnione 2 dni do przodu. No i cóż, widzowie, dobra. Nie wiem, co powiedzieć. 2 dni przedłużam daily, widzowie. Dobra, ostatnia konkurencja. <clears throat> Czyli noga. Czyli jak na przykład tak sobie, tak, patrz, widzowie. Patrzcie, widzowie, znaczy. Tak sobie zrobię, raz się odbiję i muszę trafić do kosza nogą. Dobra, widzowie, mamy na to 10 prób. Pierwsza próba. Druga próba. Trzecia próba. Jak trafię, to się kończą próby. Czwarta próba. Widzowie. Nie wiem, czy widzieliście tą piłkę. Dobra, piąta próba. Szósta. Oj, szósta było blisko. Siódma. Jeszcze dwie próby mi zostały, widzowie. Dziewiąta. I ostatnia, widzowie, próba. Zobaczymy, czy trafię, czy nie. Ostatnia, piąta. Nie, no nie. Widzowie, dramat. Dobra, widzowie, my już kończymy ten odcinek. Zostawcie tutaj łapeczkę w górę. Suba tam na dole z dzwoneczkiem. No i cóż, widzowie, 15 łapeczek w górę. I kolejny odcinek z koszykówki. A, i przypominam, 2 dni przedłużamy daily. Na razie.